Dzień dobry, witam Was razem ze słońcem, które od samego rana pięknie dzisiaj świeci. Przepiękny poranek wstał, mam nadzieję, że Wy też już czekacie na to, żeby wykonać naszą codzienną gimnastykę. 5 rytuałów tybetańskich. Ćwiczymy je po to, żeby uelastycznić nasze ciała, żeby skontaktować się z naszym ciałem i żeby napełnić się energią, która płynie z tych ćwiczeń, ale również po to, żeby nasze życie mogło być jak najdłużej zdrowe, sprawne i pełne radości. Mam nadzieję, że też to odczuwacie. Napiszcie proszę do mnie, jakie są Wasze odczucia po gimnastyce i jak długo już ćwiczycie. Czy jest to też tak, że wciąga Was ta gimnastyka i staracie się każdego dnia wykonać chociaż przez te kilka minut, te parę prostych ćwiczeń po to, żeby zrobić coś dla siebie i żeby poczuć się dużo lepiej, bo ja tak mam. W trakcie tej gimnastyki pijemy wodę, dlatego przygotujcie sobie koniecznie kubek z ciepłą wodą. Wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, co jest niezwykle ważne. Skupiamy się na ciele, skupiamy się na oddechu, a zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl oddycham całą sobą. Oddycham całą sobą i z tą myślą rozpoczynamy oddychanie, wpuszczając świeże powietrze. Stań wygodnie. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Zwróć uwagę na to, żeby stopy były względem siebie ustawione równolegle. Wyciągnij się w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Postaraj się w tym momencie uruchomić mięśnie brzucha tak, żeby wtłaczały powietrze głęboko i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej. Skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, gdy ciało maksymalnie się obróci i dopiero wtedy odwraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i rozpoczynamy wirowanie.
Oddychając z uśmiechem, wykonuj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie już ustanie, to przejdź powoli na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. <clears throat> Ułóż się wygodnie, ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Kręgosłup przyklejony do maty, palce stóp mocno zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę i pociągnij palcami mocno nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17.
Wydech. 18. Oddycham całą sobą. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Podnieś za pomocą rąk, popij wodę. I uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstawiając nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, połóż dłonie na pośladkach i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to dla Ciebie komfortowe, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Oddycham całą sobą. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Pokręć głową w jedną stronę, w drugą, żeby rozluźnić kark. Poruszaj ramionami. Popij wodę.
I usiądź do czwartego rytuału, rozstawiając nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, a głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Oddycham całym sobą. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Oprzyj palce stóp o matę. W prostszej wersji ćwiczenia możesz oprzeć ręce na łokciach, żeby zaoszczędzić nadgarstki. Unieś głowę, podnieś ciało w górę. Na wdech wypnij pośladki, naprężając nogi i grzbiet. Trudniejsza wersja, oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę, a na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie lekko na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia broda dąży do mostka, kolana mogą być lekko ugięte i dociskaj pięty do maty.
A z wydechem mocne wygięcie w drugą stronę. Wdech
i wydech.
3.
Wydech.
4.
Wydech.
5.
Wydech.
6.
Wydech.
7.
Wydech.
8.
Wydech.
9.
Wydech.
10.
Wydech.
11.
Wydech.
12.
Wydech.
13. Oddycham całą sobą.
Wydech.
14.
Wydech.
15.
Wydech.
16.
Wydech.
17.
Wydech.
18.
Wydech.
19.
Wydech.
20.
Wydech.
21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach. Rozszerz kolana, wyciągnij ręce mocno do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wspólną gimnastykę. Życzę pięknego, pełnego energii dnia, tak słonecznego jak u mnie dzisiaj. I do zobaczenia jutro.